Kordegarda to była część bramy wjazdowej, strażnicy, którzy pilnowali, a też niektórzy sądzą, że tam odbywały się chłosty na przykład. Fosa właściwie to była nowoczesna fortyfikacja. Generalnie wody tak w fosie nie było, jak myśmy sobie wyobrażali.
Rzeszowskie historie. Kordegarda, fosa. Co to znaczy? To znaczy, że odwiedzimy okolice zamku. Sam zamek zostawiając sobie na nieco później. Grażyna Bochenek, witam się letnio i ciepło i zapraszam na spotkanie z Rafałem Kocołem, kierownikiem działu historycznego Muzeum Okręgowego w Rzeszowie. To on będzie przewodnikiem po okołozamkowym terenie Rzeszowa oraz opowie co nieco także o Wisłoku, nad którym wszak zamek kiedyś wybudowano. Miejsce nagrania to miejska fontanna. Ulubione miejsce nie tylko dzieci, ale i starszych rzeszowian również.
Lubię to miejsce, bo jest ciekawe, klimatyczne ze swoją historią. Nie sposób zresztą tutaj nie zmierzać w kierunku historii, dlatego że oprócz fontanny, która akurat nie, nie jest jakąś historyczną bardzo budowlą, no to siedzimy w takim miejscu, które nas otacza zewsząd historią w gruncie rzeczy, bo mamy i Pałacyk Lubomirskich obok letni, tutaj obok Zamek Lubomirskich, Aleje Lubomirskich, Aleje pod Kasztanami. To są rzeczy, które historycznie się wiążą i z Rzeszowem, i, i z Rzeszowianami jako takimi.
No to zacznijmy od miejsca, gdzie faktycznie siedzimy, czyli tuż przy fontannie. To jest woda. Kiedyś tu też było no, niemało wody właśnie.
Nie mało wody i powiem, że jakbyśmy siedzieli w takim miejscu kiedyś, to byśmy byli pod wodą, <laughs> nawet powiem, bo trochę było głęboko, ale było też interesująco. No, <laughs> no pewnie w tamtym czasie to pływalibyśmy na jakiejś łódce tutaj po tym jeziorku, które było. Niektórzy mówią jeziorko, niektórzy mówią staw przy zamku, ale jeziorko ładnie brzmi. Może nie było to strasznie duże, ale, ale było wystarczająco interesujące, bym powiedział. Tutaj ta historia przede wszystkim wiąże się z taką częścią rekreacyjno-wypoczynkową kiedyś rodziny Lubomirskich. Tutaj jeszcze tak dwa zdania, no właśnie dwa zdania chciałem powiedzieć, że właścicieli zamku, ale też właścicieli Rzeszowa jako takiego tych włości tutaj.
Czyli właścicieli zamku.
No bo Rzeszów był miastem jednak prywatnym od średniowiecza. No i rzeszowskich, i Spytka Ligęzy, i właśnie rodziny Lubomirskich. No i właściwie ta historia wiąże, tego miejsca wiąże się właśnie z właścicielami miasta, przede wszystkim Ligęzów i Lubomirskich, bo no jest to ta część pańska, byśmy powiedzieli. Zresztą od tego ukuto później nazwę na ulicę trzeciego Maja, Paniaga, że ulica Pańska. W czasach jeszcze właśnie Mikołaja Spytka Ligęzy, złotego okresu dla rozwoju Rzeszowa, no tutaj w tym miejscu, gdzie mamy Zamek Lubomirskich, obecnie sąd, mieściła się budowla, no dwór obronny, można tak powiedzieć. W tym miejscu to <laughs> historia jest bardziej skomplikowana, ale pojawił się Mikołaj Spytek Ligenza, który tutaj osiadł na tym, w tym dworze obronnym, pokonał właściwie swojego bratanka, wyrzucił go, można powiedzieć w cudzysłowie oczywiście, bo tam sytuacja bardziej skomplikowana była.
z właśnie tego dworu obronnego, którego później rozbudował. Nie ukończył tej budowli przed końcem swojego życia, ale później ją jak gdyby kontynuowano i za czasów Lubomirskich powstała tak piękna budowla, jaką mamy. Tak poniekąd, ponieważ tutaj musimy mieć też świadomość, o czym chyba większość ludzi jednak nie ma w Rzeszowie i, nie, i przyjezdnych turystów, że ten zamek w gruncie rzeczy jest zabytkiem, ale nie jest aż tak bardzo wiekowym, dlatego że już po rozbiorach pojawili się to Austriacy, odkupując i uzyskując ten zamek i zresztą tutaj to również tą okolicę od właścicieli za zaległości w podatkach i tak dalej, i tak dalej. I pojawił się tu sąd i więzienie.
I budynek został totalnie przebudowany.
I tu budynek został przebudowany, a właściwie można powiedzieć wyremontowany, bo w dziewiętnastym wieku, jakby to powiedzieć, Austriacy nie dbali zbytnio o ten budynek. Jednak nam odprawiały się oczywiście różnego rodzaju procesy, sprawy sądowe, trzymano więźniów, ale powiem tak, jakoś nie przykładano się do, do dbania o ten budynek i na pewnym momencie no, były takie historie, że się sypał tynk i strop na głowę tych prawników, którzy tam pracowali w środku. Pękały bastiony i mury tutaj na, po stronie zewnętrznej, więc postanowiono coś z tym zrobić. I to wcale nie było takie proste, to nasuwają się dzisiejsze czasy biurokracji trochę było, komisje tutaj jeździły, oglądały, że tak powiem, ten zamek, czy rzeczywiście trzeba go naprawiać, czy remontować. Postanowiono tak zrobić, znaleziono pieniądze, tylko że ośrodek wtedy był w Wiedniu, centralny, nie w Warszawie. No i te pieniądze rzeczywiście Rzeszów udało się uzyskać. Partycypowało oczywiście w tym Ministerstwo Sprawiedliwości. Tutaj ciekawo, ciekawe, ciekawostkę jeszcze powiem, że były też pomysły przeniesienia prawników z budynku, żeby budynek nie tyle oddać kulturze, co oddać wojsku. Chciano tam umieścić właśnie jakieś tam oddziały wojskowe. Wojsko niezbyt się przychyliło do tej propozycji. No i budynek odremontowano na początku wieku dwudziestego, no ale w gruncie tak odremontowano, że go rozebrano praktycznie do fundamentów, z wyjątkiem tam wieży, fragmentu i, i odbudowano na nowo, że tak powiem, czasami używając tych samych zresztą materiałów, zostawiając zresztą no, też fundamenty tuż nad ziemią, wieżę, dobudowując wieżę, bo wieża to też ta historia jest dosyć bardziej skomplikowana, bo wieża w, wcześniej przy takim dużym pożarze miasta w dziewiętnastym wieku, dokładnie w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku, spłonęła część miasta, duża część właśnie zamku, część wieży i tą górę taką, którą widzimy na planie Wiedemanna, tą piękną strzelistą, no nie odbudowano wtedy, tylko zrobiono jej taki ten hełm trochę bardziej płaski, taki podobny do w kościele farnym, znaczy na wieży kościoła farnego. A właśnie przy tym remoncie postanowiono nawiązać do tej historii na Rzeszowa tej starszej i bazując właśnie na planie Wiedemanna Tą strzelistą wieżę odtworzono. I tak powstał ten zamek, który mamy tutaj dzisiaj.
No, o zamku to można by długo rozmawiać na w zupełnie oddzielnym odcinku, albo może nawet i dwóch, ale my dzisiaj się będziemy skupiać bardziej na okolicach zamku. Ja niedawno y, przeczytałam takie pytanie związane y, z tą fosą, którą tutaj mamy. Skąd tutaj się w ogóle kiedyś wzięła woda?
Fosa właściwie to była nowoczesna fortyfikacja w sumie i tam w sumie generalnie wody tak w fosie nie było, jak myśmy sobie wyobrażali, że jest zamek w średniowieczu i oblewa to woda, wszystko. No tak do końca nie było. Faktem jest, że w Rzeszowie sporo wody było zawsze i no jest nawet do dzisiaj, tylko że nie, niektórzy, nie wszyscy ją widzą, bo one są, ta woda jest zabudowana. Rzeszów był zresztą pokryty siatką różnych rodzajów strumyków, rzeczek. Przede wszystkim Wisłok jest tutaj, trzeba powiedzieć, też miał swoje koryto, ale to koryto właśnie było o tyle interesujące, że ono było elastyczne.
Koryto było ruchome. Czy tu, gdzie teraz jesteśmy, też kiedyś Wisłok płynął?
Też, też kiedyś Wisłok płynął w pobliżu właściwie, bo to jeziorko, o którym wspomnieliśmy na początku, to był fragment zakola, można powiedzieć, w ten sposób zabudowano, bo nie przystosowano samego Wisłoka, żeby ta woda tu wpływała i żeby uzupełniała, że tak powiem, tę wodę na jeziorku, na którym to zresztą stała wyspa, jeszcze tutaj dodajmy.
Konkretnie tu?
A na samej wyspie stała pagoda chińska, bardzo ciekawe budyneczek, taka altanka. Do, na samą wyspę można było przepłynąć tylko za pomocą łódki, to zresztą też widać na, na planie Wiedemanna.
Oczywiście tylko właściciele zamku mogli tutaj się dostać, prawda?
No, służba <laughs> jeszcze, ewentualnie jeszcze, jeszcze członkowie na przykład, na przykład orkiestry, o, tak też, ale orkiestry zamkowej, jeżeli chodzi o to, bo w samej, w samej tej altance, w samej pagodzie chińskiej zdarzało się, że grała orkiestra zamkowa, która była, no, każdy wtedy jakiś, powiedzmy, właściciel jakiegoś miejsca, bogatszy magnat, arystokrata, no, starał się jakąś tam orkiestrę, zespół, powiem, mieć u siebie w różnych celach, przy różnych uroczystościach.
I służba. Zaproszeni goście. No dobra, no a wracając do tej fosy.
A wracając do fosy, ona generalnie nie była uzupełniana wodą. Same, same, że tak powiem, bastiony stanowiły jakąś ochronę dla, dla samego tego miejsca. A jeżeli chodzi o te wały, które tutaj widzimy obok, mamy Aleję Lubomirskich, to one w tamtych czasach no, jeszcze tak, w takiej formie nie istniały. One się dopiero później pojawiły, a w, w tym miejscu, jak już mówiłem, to była część i zamek, i część rekreacyjna, zresztą niedaleko położona zamku Lubomirskich, gdzie obok wbudowano, to też trzeba wspomnieć, bo mówimy tutaj o, o jeziorku, a to było połączone bezsprzecznie z Pałacykiem Letnim Lubomirskim, bo stanowiło całość, i z ogrodami zamkowymi, które tutaj były obok nas zaraz. Dzisiaj po ogrodach tak naprawdę, no i niestety po tym jeziorku to śladu nie ma, oprócz fontanny, która w jakiś sposób tam nawiązuje do wody.
No i jest bardzo malutki, ale jest ogród właśnie przy pa- Pałacu Lubomirskich, którego właścicielem jest teraz Okręgowa Izba Lekarska. Oczywiście to jest niewielka skala, prawda?
Zgadza się. No, nie, niewielka skala właśnie, no niestety, niestety niewielka, ale bardzo ładnie nawiązano tutaj do, do samych ogrodów zamkowych, z tym, że one były dosyć duże, około dziesięć hektarów było tych ogrodów kiedyś.
To, to jaki to był obszar? Same te ogrody?
Spory tutaj sięgał w stronę wschodnią jeszcze za Pałacykiem Lubomirskich, ale przede wszystkim to Najbardziej takie charakterystyczne i interesujące są ogrody, które wychodziły w przestrzeń przed Pałacykiem Lubomirskich, w stronę właśnie alei pod kasztanami i tu gdzie mamy wille, to takie piękne, które są, ale to budowane dopiero w dziewiętnastym wieku, w stronę Kordegardy, która nie wiem, czy jest tam rozpoznana przez większość mieszkańców Rzeszowa, ale to jest dzisiaj fragment w prywatnej posesji. Kilka ładnych lat temu to rzeczywiście jak była ruina, ale obecnie jest to troszkę tam odremontowane i jest to fragment jak gdyby lokalu, nie wiem, czy to lokowanie produktu będzie fosa, <laughs> który jest tutaj obok, ale to po to, żeby zlokalizować tą Kordegardę. Jest to, Kordegarda to była część bramy wjazdowej, tam była warta, strażnicy, którzy pilnowali, a też niektórzy sądzą, że tam w Kordegardzie odbywały się kary za jakieś tam przewinienia, chłosty na przykład trzymano w dybach, czy przez jakiś czas trzymano w areszcie po prostu. Także to było takie miejsce i to miejsce właśnie mało dzisiaj dostrzegalne jest przez, przez mieszkańców, a bardzo też ciekawe i no, to jest to zabytek, jeden ze starszych w Rzeszowie, a właśnie ogrody zamkowe sięgały aż po tą Kordegardę, w tamtą stronę, przynajmniej w stronę zachodnią. No, były pięknie przygotowane, bo to, bo to był taki ogród, no, na planie Wiedemanna go najlepiej widać, bo to jest połowa, tysiąc, dokładnie tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego roku, kiedy major Karol Henryk Wiedemann namalował ten plan perspektywiczny Rzeszowa. W tym ogrodzie przycięte różnego rodzaju krzawy, krzewy, drzewa, rośliny. Podobno tych roślin, odmian roślin w ogrodzie samym było ponad siedemset. Także robił to wrażenie jednak. A tutaj jeszcze warto też zauważyć, że oprócz ta część rekreacyjna, czyli jeziorko, pagoda chińska, wyspa, obok tutaj ogrody zamkowe, jeszcze trzeba dodać, że chyba w Rzeszowie najstarszym teatrem, bo się mówi o Teatrze Siemaszkowe, o Teatrze Reduta i tak dalej, ale nie, nie wspomina się, że najstarszy teatr mamy właśnie za sobą, czyli mieścił się tu, gdzie jest Pałacyk Letni Lubomirski, bo tam się odbywały różnego rodzaju spektakle. Właśnie po to on był też, też czasami nazywany w, w starych dokumentach jako teatr, bo jest to Pałacyk Letni Lubomirskich, my dzisiaj mówimy, kiedyś nazywano też Pałacem na Winnicy, też teatrem nazywano Pałacem na Winnicy, dlatego że to wzgórze tutaj za nami, na którym do tej pory zresztą budynek pałac, pałacu jest, to była winnica tak naprawdę, uprawiano tu winorośle na stokach.
Kto wie, klimat się zmienia, może kiedyś te wino też tu, tutaj wróci.
No właśnie, ja powiem, zbliżamy się do tego momentu, <laughs> tak mi się wydaje.
A posiadłości zamkowe, jak, jak były obszerne i o jakich miejscach powinniśmy, powinniśmy, czy chcielibyśmy pamiętać?
Możemy o nich pamiętać właśnie zawsze przechodząc czasami gdzieś tam w jakichś ramach swoich obowiązków czy, czy spacerów, warto o nich wiedzieć. Czasami były używane też nazwy jeszcze kiedyś przez starszych Rzeszowian, a dzisiaj już nie istniejące w gruncie rzeczy. Właśnie te części, które należały do rodziny Lubomirskich, gdzie mieściły się na przykład e, trzymano konie, trzymano psy specjalne, szkolone, tresowane zresztą do polowań. I to są te części, które szły w stronę północno-zachodniej. Było i psiarnisko, i tak zwane stajnie.
Musi pan tutaj jednak posłużyć się jakimiś ulicami, tak dla orientacji.
No na przykład psiarnisko, psiarnisko to jest ta najbardziej, jakbym powiedział, brzeżna część tę historię, o której opowiadam, mianowicie tak okolice mniej więcej Pułaskiego.
Psiarnisko, czyli Pułaskiego mniej więcej.
I idziemy w stronę, od Pułaskiego w naszą stronę tutaj, ta, ta cała część za tymi, tą ulicą trzeciego Maja w, w tamtym kierunku to były te części pańskie tak zwane. Czyli jak już mówiłem, nam Psiarnisko, stajnie, tam później, no oczywiście jak
W ogóle to w takim razie to sugeruje, że to mhm. tych psów było sporo, tak?
było sporo, tak, tak, było, było bardzo ważną częścią życia i tradycji, że tak powiem, i szlacheckiej, i magnackiej w tamtym czasie.
Polowanie było ważną częścią życia.
No, polowania po prostu urządzano, to były specjalnie tresowane psy, które tam trzymano, specjalnie przeznaczone budynki, no ale jak się wszystko jak gdyby rozsypało, to znaczy nastały zabory, te części sprzedano, miejsce się właściwie stąd wyprowadzili, no to, to już rozdysponowano pomiędzy mieszkańców i tam przez jakiś czas, no właśnie na Psiarnisku i w okolicach, to stały takie domki drewniane, które mieszkały, no takie, znaczy biedniejsze, no, rodziny. W tych domkach czasami wynajmowano na przykład lokale czy tam pokoje studentom czy uczniom Rzeszowie. Tak w ten sposób zarabiano, starano się zarabiać.
Czyli psiarnisko i tam też stajnie, tak? To bliżej, bliżej już do nas.
No i później stajnie. Jak idziemy, mówię, w, nasz, w naszą stronę, w naszą stronę to, to właśnie stajnie. Tutaj też warto wspomnieć, jak już mówimy o tych częściach pańskich, o tak zwanym wygnańcu, bo tutaj czasami się pojawia gdzieś to słowo wygnaniec do, do tej pory, chociaż już mało używane jest. No to właściwie część Dąbrowskiego ulicy, idąc w, w kierunku tam za zamek, czy od wejścia zamku w, w głąb Dąbrowskiego, bo skąd się wziął, wzięła ta nazwa, no to Franciszek Kotula opisuje, zresztą nie tylko on w swojej publikacji tamten Rzeszów, no chodziło prawdopodobnie o to, że po prostu ludzi, znaczy mówiono, wygnano z, z, z tych terenów tutaj, gdzie jest i ten zamek Lubomirskich i przyległości takie pańskie przetransportowano na najbliższy teren, bo chodziło o to, żeby uzyskać teren pod właśnie te posiadłości, posiadłości pańskie, pod zabudowania właśnie stajni rozległych Psiarniska i innych tam budynków lubomirskich. No i stąd się wziął wygnaniec właśnie. Zresztą sąsiadujący niedaleko z Rudkami. Tutaj zresztą e, też idąc w stronę Wisłoka, w tą południową stronę, e, na południe od zamku, e, to też mamy kilka właśnie takich miejsc charakterystycznych dla, dla miasta, właśnie odnoszących się do historii miasta, jak Podpromie, które nazwa funkcjonuje do dzisiaj. Nie, nie funkcjonuje już za bardzo nazwa Maćkówka na przykład, która pochodziła od karczmy, która mieściła się na styku tam pod, po, na, na, na granicy, można powiedzieć, Podpromia, chociaż nie, ta granica nie jest jakby uchwy, uchwytywalna jak, w jakiś sposób obecnie.
No ale to też przysiłek Drabinianki, prawda?
No właśnie powiem, różnie kiedyś traktowane, bo niektórzy traktowali to jako tam rodzaj jakiejś, jakieś niektóre części jako wsi i tak dalej. Tu mamy, mówimy, mówimy też o przysiłkach i rzeczywiście, jak pani wspomina, no to był rodzaj przysiłka właściwie Drabinianki, o której też się mówi czasami, ale już w innym kontekście zupełnie, bo przecież Drabinianka była po drugiej stronie Wisłoka. Dzisiaj mamy tam na przykład osiedle Nowe Miasto, przynajmniej część tego osiedla. Tu się w ogóle ta, ta architektura Rzeszowa zmieniła i położenie Rzeszowa się zmieniło, bo ten Rzeszów był dużo mniejszy kiedyś. A idąc tutaj jeszcze w stronę od Maćkówki w, w stronę północną, to Będziemy się zbliżać do tego, co tutaj mamy przed sobą również, czyli ładnie wyglądających wieżowców, które się pną do góry, najwyższe budynki. Obecnie tylko w Rzeszowie oczywiście, <laughs> no ale w tym miejscu i obok na szczęście zostały tam fragmenty olszynek słynnych, bo olszynki w historii Rzeszowa zawsze jakieś tam miejsce swoje miały. To nawet nie sięgając jakichś do dalekich czasów, ale, ale tam i rodziły się jakieś zręby konspiracji. Tam zresztą rzeszowski, nie tylko rzeszowski bohater Leopold Skula zapoczątkował, chciał zapoczątkować jaką konspirację, walcząc jeszcze w czasach zaboru o wolność jako młody chłopak, ale mu się tam nie do końca udało. Później były czasy, że tak powiem, scoutingu z jego strony i później, później Związku Strzeleckiego. Ale właśnie w Olszynkach też i różnego rodzaju rozrywkę stosowano, czyli grano, spacerowano, były mecze organizowane właśnie w Olszynkach, a w nowszych czasach i w starszych również też pary tam chodziły, że tak powiem, też na spacery, <laughs> powiedzmy, już w, w, w jakimś takim czasie wieczornym. Także no, te Olszynki miały no, różną ciekawą historię.
Olszynki czy Olszynka?
Olszynki i Olszynka właśnie, bo tak rzeczywiście też i pojawiało, czasami się pojawiało, pojawiała stosowana nazwa taka Olszynka. Tak, Olszynka Grochowska mamy na przykład, ale Olszynki mówi się generalnie również.
Oczywiście nazwa pochodzi od Olch, tak?
Tak, no właśnie, sęk w tym, że tych olch tam nie ma praktycznie, <laughs> ale były, rzeczywiście były i to w sumie nawet bym powiedział do, nieda- no, znaczy do niedawna, do, do końca drugiej wojny światowej, dlatego że po drugiej wojnie światowej drzewa w dużej mierze też powycinano, później posadzono te, które, które mamy w sumie, bo chodziło o to, że no wiadomo, czasy były ciężkie, powojenne, braki wszędzie, no i na opał te drzewa, drzewa powycinano. Robili to mieszkańcy Rzeszowa i żołnierze, którzy tutaj też stacjonowali swego czasu. Także to oryginalna taka, taki drzewostan to nie, generalnie się tam nie zachował. No ale do tej pory się właśnie mówi o Olszynka czasami. No pewnie już niedługo nie będzie się mówić, ale mam nadzieję, że ta nazwa przynajmniej historycznie zostanie zachowana.
A w ogóle to był dużo większy teren niż nam się kojarzy dzisiaj?
Tak mi się wydaje, chociaż powiem tutaj właśnie z tym terenem to jest dosyć skomplikowane, dlatego że jak wcześniej wspomnieliśmy, Rzeszów miał rzekę Wisłok, która była generalnie niezbyt regulowana. Ona została wyregulowana do, dopiero za czasów austriackich. Ta rzeka Wisłok płynęła sobie jak chciała, to znaczy jak, jak chciała, to płynęła w tym albo w tamtym miejscu. I tutaj ciekawa, ciekawostka jest taka, że Olszynki, czy tam Olszynka powiedzmy, no to raz były po prawej, raz po lewej stronie koryta Wisłoka i czasami właśnie jak mówimy tutaj w kontekście tego jeziorka rekreacyjnego, takiego z tą pagodą, z, z wyspą i pagodą chińską, no to właśnie to było już to zakole, które płynęło jak gdyby przed Olszynkami, a nie za Olszynkami. Był taki moment w osiemnastym wieku, że koryto Wisłoka sięgało aż do zabudowań klasztornych ojców pijarów, aż do tego miejsca. Także to był taki teren zdradliwy jednak.
Taka rzeka z rozmachem.
Taka rzeka z rozmachem. Ma to swoje minusy, ale ma też plusy, jest malownicze dosyć. Taka, że tak powiem, niepokorna rzeka, można powiedzieć. Ale kiedyś to, to Wisłok był większą rzeką nieco i to też trzeba Też wspomnieć, aczkolwiek trochę, trochę historycznie na, na marginesie, że Rzeszów, że Wisłok był rzeką spławną, czyli tą rzeką transportowano towary. No dzisiaj byśmy nie mogli już tego zrobić, bo, bo no nie jest taka, taka wielka i głęboka.
To w takim razie może pan jeszcze powie o porcie w Rzeszowie.
No właśnie, nie, port w Rzeszowie rzeczywiście podobno był, no to znaczy powiem tak, do końca nie, <laughs> nie do końca wiemy, tam są szacowane i wielkości na zasadzie porównania rzeczywiście tego portu do portów, które znajdowały się w innych miejscach koryta rzeki Wisłok. No podobno był dosyć rozległy, tam przepakowywano, składowano różnego rodzaju towary, jakieś zboże. Jeden z, z badaczy tutaj opisuje, że z tego co pamiętam, to że samo nadbrzeże tego portu to było gdzieś chyba około stu metrów zabudowy.
A gdzie by to mogło być?
Gdzieś pomiędzy, że tak powiem, no właśnie Olszykami a mostem ulicy dzisiaj Lwowskiej i Piłsudskiego, ale y, nic po tym nie zostało w gruncie rzeczy, nie ma specjalnie na ten temat materiałów, no możemy sobie tylko właśnie porównać, ale rzeczywiście taki port był. Zresztą jest też nazwa tutaj Palikówka, którą stosujemy i jeżeli chodzi o samą tą nazwę, to właśnie wiąże się też z portem, bo Palikówka to odpala, czyli odpali, które tam wzmacniano nadbrzeże i tak dalej, od tego ta nazwa właśnie i w ten sposób to wyglądało.
Zaczęliśmy mówić o Wisłoku i o porcie i nie wiem, czy pan zauważył, ale fontanna się bardziej intensywnie się włączyła i <laughs> większa woda się pojawiła, więc może to jakiś znak.
No właśnie się włącza. No to może to jakiś znak <laughs> duchy przeszłości. <laughs> Może to tak być.
Może, może, może. Ale tak, jeszcze powiedział pan, właśnie może jeszcze wrócimy do wody, że tutaj był ten wielki staw, ale był też przecież mały staw, prawda?
A tych stawów to w ogóle było sporo, bo tutaj o, tym bardziej się włączyła właśnie e, woda. Znaczy te stawów było sporo, bo e, tutaj jeszcze też, też w częściach pańskich oczywiście były stawy rybne tak zwane. Tutaj poukładane, zresztą ładnie to właśnie widać na, na, też na planie Wiedemanna, gdzie te ryby hodowano i one były na stół pański wykładane później po przygotowaniach w kuchni. Także ta woda, jak już mówiłem, otaczała tu ze wszystkich stron. Korzystano z tego, co było tak naprawdę, bo Rzeszów, jak już mówiłem wcześniej, był miastem dosyć no, wodnym, no bo było i, mówię, rzeczki, strumyczki, potoki, Wisłok, ale też były różne mokradła, bagienka, ale to pomagało też nie tylko w uzyskaniu jakichś pięknych efektów, jeżeli chodzi o tej strony wizualnej, czy w gospodarce miasta, no ale też istotne było, jeżeli chodzi o obronność, bo rzeczywiście to pomagało w przetrwaniu miasta nawet bez jakichś specjalnych murów, których to murów to w Rzeszowie specjalnie nigdy nie było, były wały o części, fragmenty fortyfikacji i tak dalej, ale jeżeli chodzi o, o same miejskie umocnienia, to generalnie murowanych wałów nie były, wały ziemno-drewniane, jak już. No ale to właśnie ta woda, ta woda bardzo wspomagała w tym momencie e, Rzeszów i bezpieczeństwo miasta jako takie, chociaż powiem, to bezpieczeństwo miasta, ale tu już wchodzimy na inne tereny, <laughs> było czasami no niestety zakłócane. Możemy tutaj o Podpromiu powiedzieć, bo Podpromie, no tam wspominałem o nim, ale Podpromie Skąd nazwa się bierze, bo Maćkówka no to od karczmy Maćka, a potem to była karczma żydowska, ale dalej za, za tą Maćkówką było Podpromie, które, jak już mówię, nazwa używana do dzisiaj. Dzisiaj to oczywiście to znacznie inaczej wygląda, bo mamy parking, mamy halę sportową, później są bulwary, ale Podpromie nawiązanie jest do promu, który tam wcześniej kursował po rzece. To jest bardzo istotne ze względu na, na wodę i na transport mieszkańców. Właśnie łączność pomiędzy tamtą stroną, tamtym brzegiem Wisłoka, a tutaj tą częścią miejską, bliższą Śródmieściu, bo no, kursował tam prom, jeszcze jest tam zresztą taki rodzaj pomnika nawet postawiony na bulwarach, tak zwany admirał rzeszowski, czyli Stanisław Nitka, który w sumie jeszcze w czasach Polski Ludowej ludzi tym promem transportował przez rzekę, ale tak było i wcześniej historycznie.
Czyli rozumiem, że ta lokalizacja się zachowała tego promu, mniej więcej.
Taka, taka mniej więcej się zachowała. Po, potem pojawiła się ta kładka, która łączyła brzegi, no to już ten prom nie był tak potrzebny. Ale wcześniej przez dłuższe, duże, długie lata po drugiej wojnie światowej jeszcze on kursował. I w dawnych czasach to samo było, dlatego że nie było takiej łączności z tą częścią brzegu Wisłoka, ponieważ no, mostów tak, tak nie było jak dzisiaj. Były brody, przez bród ewentualnie też korzystano w jakiś tam sposób, no ale część ludzi właśnie transportowała przez prom. No to stąd nazwa Podpromie, czyli pod promem, tak powiem. Zresztą sama rodzina Nitków jest dosyć ciekawa, bo to była cała rodzina, która się tym zajmowała tak naprawdę. Najbardziej znany właśnie jest Stanisław Nitka. Też podczas drugiej wojny światowej, że nawiązują do ich historii tak pokrótce oczywiście, no, uczestniczyli w ruchu konspiracyjnym, w Armii Krajowej. Później łaskawie tutaj przy, przychodzący, że tak powiem, nasi jeszcze niedawni sojusznicy, czyli Rosjanie, wytransportowali ich na wschód, tak jak zresztą różnego rodzaju działaczy polskich niepodległościowych i konspiry-, konspiratorów, przez zamek zresztą tak swoją drogą na Lubomirski, gdzie trzymano więźniów właśnie, między innymi członków Armii Krajowej, bo jak Rosjanie tutaj weszli do miasta, no to niestety nastały aresztowania. K W D swoją robotę wtedy zrobiło i, i duża część właśnie konspiratorów trafiła do więzień, a jak trafiła do więzień, no to później trafiała w różne miejsca, między innymi zsyłano po prostu na wschód, tam trzymano po Stanisław Nitka po, po wielu latach wrócił rzeczywiście po, po epoce stalinowskiej, bym powiedział, no do Rzeszowa i zajął się swoją profesją, tą, którą robił do tej pory. No ale taką historię też ta rodzina miała. Nie tylko tą związaną z promem samym.
Milczący admirał Nitka, ja go też jeszcze pamiętam jako dziecko, bo y, mieszkałam na Nowym Mieście, tym współczesnym, więc te y, monety oczywiście wrzucałam do jego, do jego kieszeni. Natomiast to, co było bardzo charakterystyczne, to zapach palonych przez niego papierosów.
A to, to, to zgadza się, no bo rzeczywiście palił sporo podobno. Ale tutaj jeszcze powiem tak a propos usytuowania tego pomnika, że on może być w niezłym miejscu, tylko trochę dalej od rzeki samej Wisłoka, bo niektórzy mieli zażalenia, że taki rodzaj pomnika stoi trochę za daleko Wisłoka i on tego Wisłoka nie widzi właściwie. No ale być może, nie wiem, chodziło o to, że kiedyś koryto <laughs> Wisłoka zmieniało swoje miejsce. Faktem jest, że tam woda jest trochę w oddaleniu.
No i tak, zaczęliśmy od wody i kończymy właściwie na wodzie.
No wodzie, no coraz intensywniej tutaj mamy szum, ale to bardzo fajnie wygląda malowniczo.
Można zaprosić tutaj zresztą <laughs> mieszkańców. Może pewne, że tak powiem, tutaj przyjdą komuś historie właśnie związane jeszcze z czasami rodu Lubomirskich, którzy tutaj byli i też odpoczywali.
Na pewno i okolice zamku, i Olszynki to znakomite miejsca na odpoczywanie, nawet jeśli teraz ten wspomniany wieżowiec góruje nad miejskim krajobrazem. Widać go zewsząd, znają go już wszyscy, no prawie. Nie widzi go admirał Nitka, wyrzeźbiony przez Pawła Chlebka. Nasz przewoźnik skierowany jest w stronę Wisłoka, tak jak wtedy, gdy przewoził mieszkańców miasta za dobrowolne datki. Rzeszowskie historie.